Witam na moim kanale. Dzisiejsze znajdki. Trzy butelki, czyli złoty 50, bo u mnie są po 50 groszy. Jedna świąteczna nawet. Złomik, ale musimy sprawdzić, co to jest. Czy to jest aluminium? Oczywiście mój pomocnik. Nie, metal. Szkoda. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem puszek. Jedna chyba metalowa. Właściwie zaraz ją sprawdzimy. Tak, metalowa. Inne nie, tylko ta jedna. To pójdzie do metalu, pójdziecie. Dzidziek, nie kręć się. Powiem wam szczerze, te prowadnice już trzeci raz znajduję. Widzicie, zapakowane. Te chyba nowe są. Ale pójdą na złom, bo ja tego nie potrzebuję. Zaraz zobaczymy, czy działa to. Już trzeci raz takie znalazłem. Są ciężkie, pójdą na złom. Farba. Tu nie ma jej dużo, ale powiem wam szczerze, że chodzi mi o wiaderko. Na działkę się przyda to wiaderko mi. Mój kot sprawdza, czy metalowe, czy aluminiowe. Dobra, pomagaj, kupię ci karmę. No i najlepsze znalezisko na dziś. To jest taki chyba mop parowy, czy jakiś. Ktoś się zapyta mnie, będziesz raczej zostawiał i naprawiał. Nie, nie. W życiu. Nawet nie będę kombinował tego sprzedawać, bo ja już miałem trzy światy z tym sprzedawaniem. Kabel może bym zostawił. Nie wiem, ktoś chętny na taki kabel? Jak ktoś by był zainteresowany takimi kablami, dajcie znać, bo ja to na złom sprzedam, a może komuś ktoś by chciał taki sam kabel mieć. Oczywiście to będzie rozbierane.
A tym nie sięgnę. Tylko tak patrzałem. Ale może tak na szybkiego zobaczymy, co w środku jest. Czy pójdzie, czy nie pójdzie. O, świeże śrubki to idzie. Ale powiem wam szczerze, że kiedyś wystawiłem jedną rzecz na sprzedaż, a więcej z tym kłopotów. Teraz wszystko rozbieram na złom. Nie ma sensu się bawić jakieś tam kombinowania. Przynajmniej dla was filmik jest. Oczywiście pamiętajcie o innych kanałach. Może by tak. 3 Czyste giery. Oczywiście pozdrawiam. Też fajne filmiki wstawiają. Oczywiście oglądam na bieżąco wszystkich. Niektórych muszę nadrobić, bo wszystko nie widziałem. Ale to robię przeważnie w niedzielę, jak nie ma nic do roboty. To można się obijać cały dzień. Chociaż teraz będę miał syna, to będzie aktywnie. Nad rzekę. Będziecie zresztą widzieć odcinek z małym magnesem. Póki co jeszcze nie napisałem o współpracy. Może jakaś firma, która produkuje, sama się odezwie lub wyśle. Właściwie muszę Podać adres. Może pod jakimś filmem będzie. Może nawet i pod tym. Bo kilka osób już mi się kiedyś tam pytało. Oczywiście ja nikomu nie mówię. Nie staram się jakoś tam dziś wystawiać. Kto będzie chciał, to napisze, że podaj adres, chcę ci coś wysłać, czy coś tam. A tak to wiecie, nie ma sensu. Bo zaraz już ludzie skomentują, o, specjalnie chce coś dostać. To specjalnie na kanale będzie poruszał temat. A chyba na spokojnie to odkręcę, chociaż jest jeszcze dużo. Muszę sobie pokupić nowe już wszystkie te, bo śrubokręty, bo już kurczę zajechałem już wszystkie. Będę w niedzielę na giełdzie, to kupię jakiś tam zestaw. Bo powiem wam szczerze, że przy takich rozbiórkach te śrubokręty, wiecie, chińska stal.
Mój kot oczywiście dalej tam się coś interesuje. Tu macie, co to jest. Ale mówię, jakby ktoś takie kable chciał, to się chyba otwarło. Czy jakieś włączniki, to zapraszam do kontaktu. Tu jeszcze trzymają. Zaś powiedzą, że nie nagrywam tą stroną, co powinienem. No ale mi tak jest wygodniej. Zbiorniczek nagrywać, jak coś tam się robi takiego. To jest chyba pompka będzie. Silnik to chyba to, ale pompka to będzie to. I pompka się może przydać. Chyba tu jest zbiornik. Tak, to będzie pompka jakaś. Z podgrzewaniem. Czy to będzie pompka? Muszę zobaczyć, bo będzie potrzebna mi pompka. Przyda się. A więc takiego krótkiego ten. Aha, jeszcze mam jedną znajdkę, co chciałem wam pokazać. Klawiatura USB, ciekawe czy chodzi. Nie widzę jakiejś marki ACER. Nie wiem, co to za nazwa, ale widzicie, takie dzisiejsze znajdki. Jeszcze jedną znajdkę będę szukał, bo nie wiem, gdzie dałem.
Zegarek, który chodzi. Nawet dobrze chodzi. Więc zapraszam na następne filmiki. Powodzenia i pozdrawiam wszystkich.